Gliniany kubek. Pewnego dnia siedziałem w ogrodzie, popijając herbatę z glinianego kubka. Jeden z moich uczniów, młody mnich, zapytał mnie: Mistrzu, dlaczego wybrałeś gliniany kubek zamiast złotego? Podniosłem kubek i odpowiedziałem: Ten kubek jest jak nasze życie. Choć może się wydawać kruchy i niepozorny, wypełnia swoje zadanie. Kiedy upadnie i się rozbije, nie będę go żałował, bo wiem, że taka jest naturalna kolej rzeczy. Podobnie jest z nami. Nasze ciała są kruche, ale nie należy się do nich nadto przyzwyczajać. Naszą wartość nie mierzy się w bogactwach, lecz tym, co nosimy w sercu. Morał. Przywiązanie do rzeczy materialnych przynosi cierpienie. Doceniaj to, co masz, ale pozwól też odejść, gdy nadejdzie czas.